Cześć, witajcie, z tej strony kuba jeden qba. W dzisiejszym odcinku ciąg dalszy gadżetów z Temu. W poprzednim odcinku pokazywałem wam naprawdę ciekawe gadżety z Temu do samochodu i w dzisiejszym odcinku również są gadżety z Temu, bo mnie o to prosiliście. I tak jak w tamtym odcinku wam mówiłem, zamówiłem tych gadżetów trochę więcej, tak żeby zrobić z nich dwa odcinki, ponieważ po zainstalowaniu aplikacji dostałem kupon, dzięki któremu po zrobieniu zakupów za dwieście złotych z dowolnych produktów mam minus pięćdziesiąt procent na wszystko. Pytaliście mnie pod tamtym filmem, jak to działa i gdzie znaleźć taki kupon. Szczerze powiedziawszy, to nie wiem, bo mi to samo wyskoczyło po zainstalowaniu aplikacji, ale może jak tam wejdziecie gdzieś w kupony, to również wam się wyświetli. Linki oczywiście są w opisie, a my bez przedłużania zaczynamy i zobaczcie, co na dzisiaj dla was przygotowałem. Zacznijmy od czegoś najprostszego. Kosztowało to osiem dziewięćdziesiąt dziewięć, więc ja za to zapłaciłem tylko cztery pięćdziesiąt, bo na wszystko miałem minus pięćdziesiąt procent. I co to jest? No jest to granat, ale do czego to służy? Tak się prezentują zdjęcia podglądowe, to już powinno wam coś mówić. Służy to oczywiście do robienia takich kostek lodu i naprawdę nie wiem, do jakiej szklanki można by wrzucić taką kostkę lodu, aby zmieścić w niej jeszcze sensowną ilość napoju. Ale przetestujemy to oczywiście, więc rozpakujmy to sobie i zobaczmy, jak to działa. Słuchajcie, całość wykonana jest z gumy, a to w zasadzie to z dwuczęściowej gumy, bo inaczej tej kostki byśmy przecież z tego nie wyjęli. To się oczywiście otwiera. Jestem bardzo ciekaw, czy nie będzie to przeciekać, bo ta uszczelka po złożeniu nie przylega tu jakoś super. Zacisnę to tak mocno i dokładnie, jak potrafię i spróbujemy tam nalać wody. Zobaczymy, czy to zadziała. No ale tak jak widzicie, troszkę to odstaje, mimo tego, że bardzo mocno to dociskam. Wody nalewamy przez ten dziubek, także zróbmy to. Teraz musimy to tylko w takiej pionowej pozycji wstawić do zamrażalnika, ponieważ żadnego korka tutaj nie ma. Pewnie łatwo byłoby go zrobić, no ale nie ma go w zestawie, to trudno. Okej, słuchajcie, mój gadżet zmieścił się tuż koło pizzy, także teraz trzeba włączyć szybkie zamrażanie i, i tak troszkę poczekać. Słuchajcie, kolejny gadżet jest tańszy od poprzedniego, to jest ciekawe, ponieważ jest to super mocna latarka. Cena tej latarki to osiem sześćdziesiąt sześć, dla mnie cztery trzydzieści trzy. Na podglądzie wygląda naprawdę imponująco. Zobaczymy, czy również taka imponująca będzie po wyjęciu z pudełka i czy będzie tak imponująco świecić. Mamy, słuchajcie, miniaturową rozpałkę do grilla. Akurat nie wziąłem ze sobą mikroskopu, nie ta kieszeń, nie dowiemy się, co tam jest. No trudno. Jest także, słuchajcie, kabelek mikro U S B. To jest hit. Zgodnie z nowymi unijnymi przepisami nie produkuje się już urządzeń z portem mikro U S B. Teraz wszystko jest na C. A tu ku mojemu zaskoczeniu jednak mikro. Ciekawe, czy w urządzeniu będzie taki sam port, bo to naprawdę różnie bywa. Tak, mamy mikro, a nasz gadżet prezentuje się w taki sposób. Latarka wykonana jest w stu procentach z plastiku. To wyglądało na aluminium, ale nie, to też jest plastik. Jakość zdecydowanie gorsza niż na zdjęciu. W środku oczywiście jest wbudowany akumulator, także to świeci bez żadnych baterii. A ładujemy to oczywiście na mikro U S B. Tutaj na górze mamy wskaźnik naładowania baterii w procentach, mamy sto procent. To jest pierwszy tryb świecenia, to jest drugi, trochę słabszy, to jest trzeci, miganie i czwarty, świeci nam rączka. To światło z rączki jest zdecydowanie bardziej rozproszone, a to tutaj zdecydowanie bardziej punktowe. Generalnie jeśli chodzi o moc, to jest naprawdę lipa. I absolutnie nie można tego porównać do tego, co jest na zdjęciach, no ale chodźcie na dwór i zobaczcie sami. Okej, jak widzicie, jest ciemno, mam ze sobą naszą latareczkę, także sprawdzamy, jak to świeci. Prawie nic tu nie widać, naprawdę Bardzo słabo. Zobaczcie, to jest najmocniejszy tryb, to jest ten drugi słabszy, a to jest stroboskop. Tak natomiast świeci rączka naszej latarki, no i nią to jedynie jesteśmy w stanie oświetlić sobie tutaj powiedzmy trawę. Jej moc jest naprawdę niesatysfakcjonująca. Okej, podsumowując, ten gadżet jest tani. Czy jest dobry? Jest tani. Kolejny gadżet, cena bazowa bez rabatów jedenaście czterdzieści siedem. I co to jest? Tak jak już na zdjęciach widzicie, jest to pistolet do kapsli. Rozpakujmy to sobie. Okej, wygląda całkiem spoko. Jakość wykonania nawet niezła. Do tego testu zakupiłem dwa napoje marki Coca-Cola. Ciekawe, czy będę w stanie za pomocą tego otworzyć butelkę. Trochę się boję, żeby tego nie połamać, no ale próbujemy. Jak widzieliście, udało się. Kapsle do urządzenia wkładamy w taki sposób, teraz musimy je przeładować za pomocą tego. No i tak w zasadzie to już możemy strzelać. O kurde, całkiem mocno. Słuchajcie, ja już to rozkminiłem. To się powinno robić tak, że najpierw to przeładowujemy. Teraz otwieramy napój. Nasz kapsel, jak widzicie, tutaj został. I w tym momencie już możemy nim strzelać. O, tylko że nie wystrzeliło coś. Generalnie tutaj na górze są takie dwa magnesy, do których nasz kapsel musi się przykleić. W tym momencie jest on przyklejony, nie wypada. No i powinno to strzelać. Tym razem się udało. Trzeba tylko pilnować, żeby on był dobrze do tych magnesów przyklejony. Generalnie gadżet bardzo fajny i myślę, że będzie idealny na wszelkiego rodzaju imprezy. A skoro mam tutaj już te dwa napoje, to teraz wypadałoby je wypić. Mam tu, słuchajcie, szklankę i mam naszego zamarzniętego granata. Tak się to prezentuje, to się otworzyło, ale chyba się nic nie wylało. Po prostu lód to rozsadził. Otwórzmy to sobie i zobaczmy, jak to wygląda w środku. Wow, no i powiem wam, że to wyszło idealnie. Nie spodziewałem się. Zobaczcie, ale sztos. Teraz wkładamy to sobie do szklanki i zalewamy napojem. No i cóż, może i już przestało wyglądać spektakularnie, ale gdyby wlać mniej napoju, to mogłoby być to całkiem spoko. Podsumowując, gadżet działa i naprawdę bardzo mi się podoba. Kolejny gadżet kosztował mi dwanaście złotych i jest on w takiej małej walizeczce. Rozpakujmy to sobie. Jak widać, jest to znowu latarka. Tylko że mniejsza od poprzedniej i droższa. To co tu jest nie tak? W sumie to nie wiem. To są Chińczycy, ich nie zrozumiecie. To maleństwo jest oczywiście latarką do kluczy. Przyczepiamy to sobie do kluczy. Możemy poświecić w dowolnym momencie. Znowu mamy zarówno światło główne, stroboskop, jak i to bardziej rozproszone. Zobaczmy, jak to będzie wyglądać na dworzu. No dobra, a więc sprawdzamy teraz moc tego maleństwa. Odpalmy to sobie. Tutaj trawę oświetla całkiem nieźle, lepiej niż rączka tamtej latarki. Kamerę mam na takich samych ustawieniach. Jeśli chodzi o te garaże przede mną, to ich nie oświetla wcale. Generalnie kąt padania światła jest szeroki, szerszy niż w tamtej latarce. To jest porównanie, ta mocniejsza kropka jest to ta większa latarka, a to jest ta malutka. No tylko że ta ma cztery diody, a ta ma jedną. Także myślę, że i tak wypada ona całkiem nieźle. Takie maleństwo, żeby gdzieś sobie przyświecić, na przykład przy otwieraniu drzwi, jak nie możemy znaleźć klucza, wydaje się to naprawdę ok. Z plusów tej latarki również to, że jest ona oczywiście ładowana na mikro U S B. Tak, to jest znowu mikro U S B, nie typu C, także nie musimy w niej zmieniać baterii. Jako latarka do kluczy, myślę, że może się nadać. Kolejny gadżet kosztował mnie siedemnaście złotych i jest to, jak sami widzicie, kominek. A tak serio to żarówka. Tylko że ta żarówka ma płonąć. Wow! Tak się to prezentuje po wyjęciu z pudełka.
O, zobaczcie, da się to nawet otworzyć. No i jak te LEDy mają imitować płomienie, to naprawdę dobry żart. Śmiesznie jest to zrobione. Tam w środku widać przetwornicę. Tych LEDów trochę tutaj mamy. Załóżmy tą obudowę i zobaczmy, jak to działa. Uwaga, odpalamy. No i cóż, tak jak się domyślałem, efekt nie jest ani trochę podobny do tego zdjęcia na pudełku. Nie ma tutaj żadnych płomieni. Wygląda to w taki sposób. I w sumie można by powiedzieć, że jest to niezgodne z opisem, ale wygląda całkiem spoko. Jako jakaś lampka nocna na przykład do sypialni, może okazać się całkiem fajnym rozwiązaniem. Okej, ja to wkręciłem w żyrandol, pozostałe żarówki delikatnie odkręciłem tak, aby one nie świeciły. No i prezentuje się to w taki sposób. To świeci naprawdę słabo. Tutaj może na kamerze się wydaje, że to jest mocne, bo mam bardzo podbitą jasność, ale w rezultacie jest to słabiutkie. Zobaczcie, ten efekt jest trochę widoczny na ścianach, ale naprawdę nie jest on jakiś bardzo mocny. Teraz wziąłem trochę szerszy obiektyw, jest on ciemniejszy, ale dzięki temu możecie teraz to zobaczyć w pełnej okazałości. No moim zdaniem wygląda to fajnie i efekt naprawdę bardzo mi się podoba. Ale słuchajcie, to nie koniec świecących gadżetów na dziś. Kolejny gadżet kosztował dwadzieścia siedem złotych, czyli dla mnie połowa tej ceny. I jest to kula disco, ale nie taka zwyczajna kula disco. Zobaczcie na zdjęcia podglądowe. To nie jest taka klasyczna kula, ona jest taka pofalowana i powinna dawać takie efekty. No raczej jest to nierealne, zwłaszcza z tak małego urządzenia. Na tych zdjęciach widać, że było dużo Photoshopa. A jak będzie to działać realnie? Sprawdźmy to. Najpierw to rozpakujemy. Wow, znowu mikro U S B. Już nawet Apple dostosował się do U S B typu C. Ale Chińczycy ewidentnie mają to w dupie. W sumie brawo wy. Gadżet jest o wiele mniejszy niż się spodziewałem. Na tych zdjęciach był on nieproporcjonalnie duży. Faktycznie nie wygląda to jak zwykła kula disco. Jest to, zobaczcie, dość mocno pofalowane. Nie ma to, słuchajcie, żadnych przycisków, nie możemy w żaden sposób trybów zmieniać, niestety. A zapomniałbym, jest jeszcze pilocik. To tutaj będziemy zmieniać tryby. Także jednak trochę możliwości zmian będzie. O ile tego pilocika nie zgubimy. Ja już wam mówiłem, że mam tendencję do gubienia tych pilotów. Tutaj w studiu mam tyle LEDów właśnie na takie piloty, a żadnego nie mogę nigdy znaleźć. Ale wracając do tematu, kula zaczęła świecić, pilocik jak widzicie działa, trochę tych efektów tutaj jest. Niestety w pomieszczeniu na razie jest za jasno, także za chwilę sobie zgasimy światła. No i słuchajcie, wow, ja muszę wam powiedzieć, że efekt jest co najmniej dziesięć razy lepszy niż się spodziewałem. Naprawdę bardzo fajnie to wygląda. Ten tryb kolorystyczny też mi się podoba. No wygląda to mega, naprawdę, ja się nie spodziewałem, ale bardzo mi się to podoba. Zobaczcie, z tym również wszedłem do sypialni, bo tutaj po prostu jest więcej białych ścian. No i naprawdę efekt jest imponujący. Fajne to, słuchajcie, że możemy, zobaczcie, w dowolnym momencie te zmieniające się kolory zatrzymać. Zrobić tak jakby stop klatkę, wyłączyć silnik. To też jest fajne, nie mieni się wtedy nam aż tak. Zobaczcie, jaki ten efekt jest fajny. Normalnie jakby płomienie tutaj były. No moim zdaniem sztos totalny. Podsumowując, gadżet naprawdę zrobił na mnie bardzo duże wrażenie i uważam, że jak za tę cenę warto. No dobra, skoro oświetliliśmy już sobie sypialnię, to teraz czas na ostatni gadżet za dwadzieścia osiem złotych, dzięki któremu oświetlimy sobie łazienkę. Jest to, słuchajcie, lampka pod prysznic. Lampka z bluetoothem i z głośnikiem za dwadzieścia osiem złotych. Głośnik trzy watowy, czas pracy na baterii trzy godziny, odporność na wodę I P X cztery, także w sumie to lepiej z daleka z tym od wody. Zobaczmy sobie, jak to wygląda. No i cóż, hehe, to są oczekiwania, a to jest rzeczywistość. Ta rzeczywistość mi się bardzo nie podoba. Wygląda to naprawdę słabo. Także jakość wykonania oceniam na bardzo złą. Jak będzie z jakością dźwięku? Już wam mówię, o ile to w ogóle będzie działać. Nie działa. Może trzeba naładować. Tutaj znowu jest mikro U S B. Ok, podłączyliśmy to do ładowania. Włączmy to teraz.
Chyba działa.
Yeah, she's got some nice long hair and you know that she's a bad chick.
Cóż, gra to tak średnio, na maksymalnej głośności trochę pierdzi. Jeśli chodzi o samą lampkę, to nie świeci ona szczególnie jasno i również wątpię, aby pod prysznic się nadała. Zwłaszcza że zobaczcie, ta guma tu w ogóle odstaje w taki sposób, że to chyba nie jest w ogóle wodoodporne w tym momencie. Także ten gadżet naprawdę mnie rozczarował. No ale cóż, tak to jest z chińskimi zamówieniami. Testuję to w końcu po to, abyście wy nie musieli się o tym przekonywać na własnej skórze. No i podsumowując, to dzisiejszy odcinek z gadżetami z Temu trochę mnie rozczarował. Gadżety nie były wcale za specjalne, może oprócz tej kuli. Poprzedni odcinek z gadżetami do samochodu wypadł o wiele lepiej. Tamte gadżety były naprawdę bardzo fajne. Na ten odcinek trafiły się nam trochę gorsze. No ale trudno, przynajmniej wiemy, żeby na przykład tego nie kupować. Dajcie koniecznie znać w komentarzu, co wy sądzicie o tym filmie oraz o tych gadżetach i dajcie znać, czy chcecie więcej odcinków z gadżetami z Temu, bo jak widzicie, różnie z ich jakością bywa. Jeśli odcinek się spodobał, koniecznie zostawiacie łapkę w górę, a na dzisiaj już nie przedłużam, żegnam się z wami, no i narka.